Witajcie, oto nowa Motorola Edge 50 Neo, czyli kompaktowy średniak o bardzo rozsądnie wyważonej specyfikacji. Czy warto zainteresować się zakupem tego modelu? Na to pytanie oczywiście poznacie odpowiedź w tej recenzji. Nie możemy odmówić Edge 50 Neo, że to bardzo ładnie wyglądające urządzenie, zwłaszcza mając na uwadze obecność kolorystyki Pantone. Jeżeli chodzi o wykonanie obudowy, no to dostajemy tutaj materiały, których możemy tak naprawdę się spodziewać w telefonie kosztującym około 2000. Zobaczymy, że z tyłu znajduje się panel wykończony przy użyciu wegańskiej skóry. Ona okazała się bardzo przyjemna, taka matowa w dotyku i to sprawia, że ten telefon trzyma się w dłoni dosłownie znakomicie. Oprócz tego skóra ekologiczna ma to do siebie, że za bardzo się nie brudzi, no i też nie powinna gromadzić na sobie zarysowań. Ale wydaje mi się, że uszkodzenia mechaniczne niestety nie będą domeną tego rozwiązania, ponieważ chociażby klucze na pewno są w stanie zrobić tutaj jakiś uszczerbek. Ale fajne to to, że w zestawie dostajemy tutaj pokrowiec i co ciekawe, jest on zrobiony z włókien roślinnych i na pewno takie rozwiązanie obudowę tego telefonu zabezpieczy. Nie ma co ukrywać, że Edge 50 Neo to kompaktowe urządzenie, nawet komunikuje to sama Motorola, ponieważ mamy tutaj ekran 6,4 cala. Jasne, kiedyś to był ogromny panel, który definiował tak naprawdę fablety. Nie wiem, czy kojarzycie jeszcze takie określenie, ale czasy mają to do siebie, że się zmieniają i teraz taki ekran, a także jego smukłe ramki sprawiają, że ten telefon jest mega wygodny w użytkowaniu i tak naprawdę spokojnie możemy tutaj nawigować po systemie. Przy pomocy jednej dłoni łatwo sięgamy kciukiem chociażby do górnej krawędzi tego ekranu. Co jeszcze mi się spodobało, to to, że obudowa ma takie kanciaste kształty, a to jeszcze bardziej potęguje wygodę trzymania tego smartfona w ręce. Wracamy na chwilę do tylnego panelu. Wystająca wyspa z obiektywami na pewno może się podobać. Ja akurat jestem fanem tego, że dwa z trzech obiektywów mają tutaj połyskujące obramowanie. Też mamy tutaj połyskujące logo Motorola poniżej i całościowo ta tylna część jest po prostu ładna. Ściany boczne wypełnia wysokiej jakości matowe tworzywo, gdzie ranty są błyszczące, to jest kolejny bardzo przyjemny akcent. Ramka sama w sobie będzie bardzo łatwa do utrzymania w czystości, nie rysuje się, za bardzo też nie widać tutaj odcisków palców, także to jest kolejny element, który mi się tutaj podoba. Przyciski w obudowie są dość dobrze osadzone, no jest taki delikatnie wyczuwalny luz, natomiast ja w tej cenie bym się tego mocno nie czepiał, ale za to zwrócę uwagę na to, że przyciski są stosunkowo małe, a to nie każdemu się spodoba. W tym budżecie jednak nie mogę mieć uwag do odporności, ponieważ testowana motka wytrzyma zanurzenie w wodzie dzięki obecności certyfikatu IP68, a jakby tego było mało, mamy również certyfikację MIL STD 810H.
W tym aspekcie zatem testowane urządzenie wypada na flagowym poziomie. Musimy sobie również poruszyć kwestię jakości dźwięku i na tym polu Edge 50 Neo okazała się ku mojemu zaskoczeniu naprawdę ponadprzeciętna. Otrzymujemy na pokładzie podwójne głośniki. Na pewno zwrócę Waszą uwagę na znakomity poziom najwyższej głośności. Występuje wrażenie bardzo donośnego dźwięku, który będzie w stanie nawet nagłośnić niewielkie pomieszczenie i to jest w tym budżecie, myślę, bardzo fajna informacja. Co jeszcze ważne, mamy dobry poziom czystości dźwięku. On jest stosunkowo szczegółowy prawie na każdym poziomie głośności. Oczywiście to nie będzie jeszcze poziom flagowy, ale i tak jest naprawdę bardzo dobrze. Możemy niestety jednak usłyszeć, że w okolicy tego najwyższego poziomu głośności szczegóły dźwięku już spadają, ale i tak uważam, że w tym budżecie obecnie po prostu nie możemy niczego więcej oczekiwać. Te głośniki są dobre, nie flagowe, ale jak na cenę tego urządzenia uważam, że jest to po prostu doskonały poziom. Całości dopełnia Dolby Atmos. Są tutaj dostępne różne presety dźwięku i bardzo mi się podoba to, że w wypadku Motorola możemy te tryby sobie samodzielnie konfigurować, także na pewno każdy znajdzie ustawienie dla siebie. W temacie bezpieczeństwa, jak zawsze mówię, klasyka, ponieważ w ekranie mamy zabudowany bardzo przyzwoicie pracujący czytnik linii papilarnych. Natomiast moja jedyna uwaga do tego elementu polega na tym, że umieszczono go nieco za nisko. Przez to musimy tym kciukiem tak sięgać po prostu bardzo do dołu. Ja tego akurat nie lubię. Dużo bardziej preferuję na przykład umiejscowienie w Pixelu 9, gdzie ten czytnik jest po prostu wyżej. Ale poza tym działanie jest w porządku, także ten element ogólnie oceniam wysoko. Możemy jeszcze wykorzystać jako drugą metodę blokady rozpoznawanie twarzy, bazujące, co oczywiste, na kamerce do selfie, zatem nie będzie to do końca bezpieczne. Pora zabrać się za ekran i na tym polu testowaną motkę ponownie oceniam wysoko. Dostajemy tutaj panel POLEDowy 120 Hz, które jest adaptacyjne. Natomiast od siebie polecam wymusić, aby system utrzymywał cały czas najwyższy poziom odświeżania, ponieważ kiedy korzystamy z trybu adaptacyjnego, wydaje mi się, że nie zawsze, nie każda animacja jest taka super płynna, ale kiedy mamy aktywne 120 Hz cały czas, no to wtedy jest po prostu znakomicie. Sama kolorystyka tego panelu jest w trybie żywym taka wręcz soczysta, wylewająca się z tego ekranu. Ale gdyby to komuś przeszkadzało, no to są w ustawieniach dostępne różne tryby, także możemy sobie też to wszystko dopasować pod swoje preferencje, aby kolory na tym panelu były chociażby nieco bardziej naturalne. Kąty widzenia oceniam wysoko, tak samo jak poziomy jasności osiągające w piku nawet do 3000 nitów, a to oznacza, że możemy z tego telefonu komfortowo korzystać nawet przy większym nasłonecznieniu. Ustawienia związane z ekranem poza zmianą trybu pracy ekranu Pozwalają chociażby włączyć redukowanie światła niebieskiego, czy też aktywować ciemny systemowy motyw. Wbudowana bateria, dyplomatycznie powiem, największa nie jest, natomiast musimy oczywiście mieć na uwadze, że to raczej kompaktowe urządzenie. Dostajemy na pokładzie ogniwo o pojemności 4310 mAh i to pozwala na osiągnięcie wyników rzędu 4, 4,5, nawet do 6 godzin pracy na ekranie. Owszem, nie są to może najlepsze na rynku rezultaty, ale wydaje mi się, że takie, które spokojnie pozwalają większości użytkowników korzystać z tego smartfona przez cały dzień bez konieczności ładowania, a nawet 2 dni przy takim nie do końca wymagającym użytkowaniu. Kwestia ładowania wygląda następująco. Przewodowo do 68 W, ładowarki w zestawie niestety nie ma, ale co fajne w tym budżecie, to to, że testowana motka ma ładowanie bezprzewodowe do mocy 15 W. Muszę jeszcze wspomnieć w kontekście ładowania, że na początku korzystania z tego smartfona funkcja szybkiego ładowania nie będzie aktywna. Musimy to zrobić samodzielnie, no tak więc nie wystarczy tylko podłączenie do szybkiej ładowarki. Ja akurat jestem fanem tego rozwiązania, no bo tutaj Motorola jasno daje do zrozumienia, że wyłączając szybkie ładowanie, po prostu ta kondycja baterii będzie w dłuższej perspektywie czasu zachowana na dobrym poziomie. Kolejna rzecz, która też tą kondycję baterii może nam delikatnie wydłużyć, to to, że bateria może być ładowana tylko do poziomu 80% i raz w tygodniu do 100%, także taki tryb również tutaj występuje. Przed nami kwestia wydajności. W tym urządzeniu dostajemy procesor MediaTek Dimensity 7300, do tego 12 GB RAM, co w tym budżecie takie oczywiste nie jest, a także 512 GB pamięci wbudowanej, więc jeżeli chodzi o pamięć, RAM, naprawdę ta Motorola ma się czym pochwalić. W kontekście łączności też niczego brakować nie będzie i tutaj jakoś mocno tego tematu poruszać nie będę. Jest Bluetooth, jest oczywiście NFC, dlatego od razu przechodzimy sobie do tematu kultury pracy systemu. Możemy zauważyć, że testowana motka pracuje na co dzień bardzo przyjemnie. Oczywiście aplikacje nie są tutaj odpalane tak szybko jak we flagowcach, ale chyba nie tego oczekujemy w tym budżecie, a bardziej tego, żeby telefon po prostu był taki komfortowy w użytkowaniu i testowana motka rzeczywiście taka jest. Przez około 3 tygodnie testów nie zauważyłem tutaj, żeby coś jakoś mocno zamuliło, żeby coś się zawiesiło, ale wydaje mi się, że jest jeden taki scenariusz. Chodzi o to, że kiedy telefon jest obciążony dużą ilością aplikacji otwartych w pamięci, no to zdarzy się, że jakaś animacja trochę chrupnie, że jakaś aplikacja będzie się dłużej wczytywać, ale nie rozpatruję tego w kategorii problemu, a bardziej tego, że jest to telefon kosztujący 2000 i takie sytuacje mogą się tutaj zdarzać. System natywnie to Android 14, ale tutaj najważniejsza informacja to fakt, że Motorola obiecuje, 5 aktualizacji do nowszej wersji systemu, zatem teoretycznie jest tutaj możliwe użytkowanie tego telefonu przez 5 lat z aktualną wersją softu. Dajcie znać w komentarzach, czy dalibyście radę używać jednego telefonu przez 5 lat. Muszę otwarcie powiedzieć, że specyfikacja aparatu w porównaniu do ceny tego modelu okazała się bardzo przyzwoita, a nawet są tutaj pewne zaskoczenia. Wbudowany sensor główny to 50 megapikseli o jasności 1.8, do tego stabilizacja optyczna, a także autofokus z wykrywaniem fazy. Oczywiście nie brakuje kąta szerokiego, który ma na szczęście 13 megapikseli zamiast 8, który często spotykamy właśnie w tym budżecie. Natomiast jeszcze jeden plus tego sensora to autofokus pozwalający na działanie funkcji makro. Występuje tu również obiektyw telezoom mający trzykrotne powiększenie optyczne, 10 megapikseli o jasności 2.0 i uwaga, jest optycznie stabilizowany. Jeżeli chodzi o wykonywane zdjęcia w ciągu dnia, obiektyw podstawowy sprawuje się całkiem dobrze, ale zobaczymy, że w edycję każdego zdjęcia mocno ingeruje sztuczna inteligencja, a to oznacza, że kolorystyka natywnie będzie mocno podbita i to raczej nie każdemu się spodoba. Nie można jednak odmówić jednego, że dzięki temu nasze zdjęcia są tutaj dobrze wyważone pod kątem każdego ciemnego oraz jasnego elementu kadru. Możemy tutaj z poziomu aplikacji aparatu wykorzystać powiększenie podwójne, natomiast będzie to crop z aparatu głównego, a to przekłada się na znacznie gorsze szczegóły, dlatego osobiście dużo bardziej Wam polecam używać cały czas, jeżeli potrzebujecie powiększenia trzykrotnego, bo jest po prostu optyczne. Takie zdjęcia okazały się na przyzwoitym poziomie, jeżeli chodzi o detale, ale spójności kolorystycznej tutaj absolutnie nie ma. I widać, że telezoom ma takie nastawienie na chłodniejsze barwy. W nocy testowana motka generuje ponownie zupełnie przyzwoite zdjęcia, oczywiście zwłaszcza z obiektywu podstawowego, gdzie dużo widocznego szumu na szczęście nie ma. Szeroki kąt w nocy to są już bardziej takie, bym powiedział, użyteczne zdjęcia, one wyglądają przyzwoicie, ale tam żadnych wodotrysków nie możemy się spodziewać. Natomiast trzykrotne powiększenie sprawia, że zdjęcia są już takie przez soft dość mocno wyostrzone, więc to również podejrzewam nie każdemu się spodoba. Przykładowe filmy nagrane tym telefonem możecie zobaczyć właśnie teraz.
Przechodzimy do podsumowania. Jak finalnie oceniam Edge 50 Neo? Przyznam, że po testach Edge 50 Pro, która zrobiła na mnie dosyć takie średnie wrażenie, bym powiedział, no to przychodzi Edge 50 Neo, która zdaje się być bardzo rozsądnie wyważonym telefonem w odniesieniu do swojej ceny. Spójrzcie na to, za 2000 dostajemy telefon, który jest przede wszystkim ładny, dobrze zbudowany, mamy tutaj dobry ekran, całkiem szybkie działanie systemu, dobre głośniki, mamy szybkie ładowanie, ładowanie indukcyjne i nawet bym się pokusił o stwierdzenie, że jest to po prostu kompletny średniak. Tak, wydaje mi się, że takiego określenia tutaj mogę użyć. Ono jest często używane względem flagowców, ale tak, to jest kompletny średniak, który ma swoje minusy. Może procesor nie jest aż tak wydajny jak w konkurencyjnym w tym budżecie realme GT 6T, ale i tak ten telefon bardzo polubiłem i mogę Wam go z czystym sumieniem polecić. Dzięki za obejrzenie, zapraszam do komentowania. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka pod tym filmem, a tymczasem do zobaczenia.